Dobry wieczór, moi kochani. A więc czytanie na 14 lutego, walentynki. Zobaczymy. Zacznę od żywiołu wody. Mamy skorpion, ryba, rak i zrobię tak po kolei, tak jak powiedziałam. Skorpion, ryba, rak. A więc proszę górę o prowadzenie, tak, abym mogła przekazać Wam wszystko to, co mam przekazać i aby płynęło to szczerze z mojego serca, tak? A więc czytanie na miłość dla żywiołu wody. I zaczniemy od skorpiona tym razem. Drogi skorpionie, co dla Ciebie? Przywoływanie Twojej bratniej duszy na 14 lutego. Twoje modlitwy, afirmacje i wizualizacje pomagają Wam się połączyć. A więc widzicie, jak fajnie jest afirmować, pomodlić się o miłość, tak? Ja mam, powiem Wam, przepiękny łaskawnik, tak? Ojca Adama Szustaka, tam są przecudowne modlitwy i jest i o miłość, i o posłuszeństwo, i o wierność. Te modlitwy są przecudne. Można się pomodlić, więc przywoływanie Twojej bratniej duszy, Twoje modlitwy, afirmacje i wizualizacje pomagają Wam się połączyć. Ale ja tu jeszcze chcę wyjąć energię, moje energie, proszę bardzo. Co takiego, dlaczego tak masz właśnie robić, pomodlić się, wyciszyć, wizualizować, może oboje to powinniście zrobić, tak? Proszę bardzo, żeby przygotować się do świętowania, do takiego spokoju, ale z radością, po prostu świętować tego dnia, cieszyć się sobą nawzajem, drogi skorpionie. Taka tu jest energia i taka rada, tak? Wszystko z umiarkowaniem. Wszystko z umiarkowaniem, tak? Musi być umiarkowanie w emocjach i w działaniu. Ale zobaczymy. Tutaj ważny jest taki przekaz, że właśnie kiedy się pomodlisz, kiedy czujesz się samotny, bo 14 luty to nie tylko pary, bo są też single, tak? I możesz czuć się samotny, może się rozstałeś, to właśnie poprzez modlitwę przywołaj tą swoją bratnią duszę, tak? Przywołaj. Poczuj ten spokój, tą enklawę, to takie oddanie tego takiego bólu emocjonalnego, nawet z tego powodu, że jesteś sam, że taka była sytuacja, że trzeba było się rozstać. Oddaj to Panu Bogu, po prostu. I mamy trójeczkę kielichów. Spotkaj się z przyjaciółmi tego dnia, drogi skorpionie. Taka rada.
Nie tylko, wiadomo, single, nie tylko pary, ale i single. Po prostu mamy też przyjaciół, tak? Więc świętujmy z przyjaciółmi. Dobrze. Rybka. Zobaczymy, co dla rybeńki. Zobaczymy, co dla rybeńki. I już zaraz wszystko będziemy wiedzieli. A dla rybki przyciąganie. Przyciągasz romantyczną miłość poprzez pełne radowanie się obecną chwilą, a widzisz, ciesz się, po prostu ciesz się z każdej chwili, która ci towarzyszy. Życie niby jest długie, ale kiedy tak patrzymy na ten zegarek, w kalendarz, nie wydaje się, czas płynie bardzo szybko. Dlatego ciesz się każdą chwilą, czy z przyjaciółmi, czy z kimś bliskim, czy z partnerem, czy z mężem, tak? Ja zaraz tu zobaczę, co tu energię chcą nam przekazać, że jest takie duże przyciąganie, magnetyzm, taki, co tu się dzieje, chemia. Tak mi się pokazuje, droga rybko. O, zobaczymy, proszę bardzo. Wyczekuj czegoś fajnego, czegoś, co jest już bardzo blisko, tak? Tylko ty musisz to zauważyć. Zobaczymy, co tutaj jeszcze. A osiągniesz sukces. Jest coś przy tobie, coś, jest wielka chemia i przyciąganie, ale ty wyglądasz, nie zauważasz tego jeszcze, a to jest sukces, tak? A to jest sukces. Zobaczymy, co aniołek ma do powiedzenia. Bądź dobrej myśli. Bądź dobrej myśli. Ja do tej energii muszę aniołka wybrać jeszcze jedną tutaj, proszę. Tak, zaczynasz od początku. Karta głupca z zawierzeniem. Masz tu tobołek doświadczeń, droga rybko. Tu niesiesz doświadczenia poprzednie, z poprzednich związków, tak? Ale tu chwycisz za różyczkę i wybierasz nowe życie. Nowe życie. Tu jest jakieś przyciąganie. Tu jest jakieś przyciąganie. Tu jest jakaś chemia. Jest chęć. Chęć po prostu przebywania ze sobą, tak? Czyli nowy początek. Zaczyna się coś nowego dla ciebie. Więc tego 14 lutego naprawdę możesz dużo. Możesz dużo. Możesz ujawnić swoje emocje, swoje uczucia, tak? Poprzez okazywanie swoich emocji. Możesz, to będzie twoje zwycięstwo, tak? Kiedy naprawdę tego dnia zadziałasz.
To była rybka. I mamy jeszcze raczka. Co dla raczka? Dla raczka mamy co? Związek z innego wcielenia. Dla raczka mamy związek z innego wcielenia, a więc to, co teraz się dzieje w Twoim życiu, to coś wyjątkowego. Poznaliście się w jakimś celu. Ja sprawdzam, w jakim celu. To jest wielkie szczęście spotkać się dwie osoby z jednego wcielenia. Z jednego. To jest ważne, że znaliście się już wcześniej. I drogi raczku, jaka lekcja jest do przerobienia, nawet tego 14? Obfitość. Obfitość, tak? Czyli zauważenie tego wszystkiego, co jest dookoła i wspólne cele, wspólne marzenia, robienie rzeczy razem, to jest do przerobienia. Być może ktoś w poprzednim wcieleniu nawalił i teraz Pan Bóg postawił was na jednej drodze po to, żebyście się spotkali, żebyście tworzyli związek, żebyście poznali się, przypomnieli o sobie. Macie wrażenie, że się znacie. Czujecie, jakbyście byli z sobą już długo, tak? Czujecie się jak w klatce. Być może ktoś jest już w związku, a spotkaliście się. To może być klatką, że po prostu czujecie przyciąganie, czujecie chemię, ale druga osoba może być już zajęta, tak? A spotykacie się, tak? I po prostu macie wrażenie, że się znacie, że coś was do siebie ciągnie, drogi raczku, a jesteś ty może w związku, albo tamta osoba jest w związku i to jest właśnie ta klatka, a do przerobienia macie właśnie obfitość, czyli znajomych, przyjaciół, rodzinę. To jest obfitość, taką obfitość, dobre relacje, dobre stosunki, tak, międzyludzkie. To jest do przerobienia w tym wcieleniu. Proszę, bo było okaleczenie i poranienie. I być może teraz tak się będziecie czuli, bo nie możecie być razem ze sobą. A jednak gdzieś w sercu czujecie Oj, wielką miłość. Właśnie to powiedziałam i wyjęłam <laughs> kartę. Tak czujecie, drogi raczku. Wielka miłość. Nie możecie być razem, ale po prostu się znacie, tak? Po prostu czujecie, jest między wami wielkie uczucie, ale być może w życiu robicie coś innego, każdy z was. Jeden jest w małżeństwie, ktoś inny może jest samotny i po prostu gdzieś się spotykacie i czujecie, że to było to, a nie może być to, tak? Aniołek na to czytanie. Przepiękne czytanie, powiem wam. Jesteście dzieckiem szczęścia, drogie raczki. Jesteś dzieckiem szczęścia, tak. Żyj w zgodzie z samym sobą. Taki przekaz od aniołów. Wyjęłam nawet dwa, bo ja jeszcze muszę tutaj wyjąć jedną energię. Proszę. No romantyczne uczucia, jakby nie było, twoje uczucia są właściwe i warte dalszego pogłębiania, ale pokazała nam się tu klatka. Jest coś, co mówi o tym, że bardzo cierpicie z tego powodu, że nie możecie być razem. Że nie możecie być razem, więc skup się na tym, co realne, tak? Dziękuję za czytanie. To był Żywioł Wody. Raczek.